W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa I dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
Szanowni Państwo, pragnę gorąco przywitać Państwa na dzisiejszych uroczystościach poświęconych 92. rocznicy odzyskania niepodległości. Pragnę również Państwa gorąco zaprosić na odsłonięcie tablicy pamiątkowej, która powstała z inicjatywy księdza proboszcza, a poświęcona jest pamięci 96 ofiar katastrofy smoleńskiej, którzy w dniu 10 kwietnia tragicznie zginęli w katastrofie samolotowej. Wśród ofiar byli mieszkańcy naszego miasta, pani Agnieszka Pogródka-Węcławek i pan Paweł Krajewski. Pragnę gorąco w imieniu Państwa wszystkich przywitać i przekazać wyrazy głębokiego współczucia pani Henryce i Tadeuszowi Pogródkom, rodzicom Agnieszki i jej mężowi Albertowi, pani Jadwidze Krajewskiej, matce Pawła Krajewskiego i jego bratu Dariuszowi. Obok tablicy została umieszczona również urna ziemi smoleńskiej z miejsca katastrofy samolotu. Ziemię tę przywiózł attaché z ambasady polskiej w Moskwie pan Jacek Wesołowski.
Boże, który dajesz początek wszelkim wspólnotom, pobłogosław tę tablicę poświęconą ofiarom katastrofy smoleńskiej, poświęconą prezydentowi Rzeczpospolitej Lechowi Kaczyńskiemu i jego żonie, prezydentowi Kaczorowskiemu, poświęconą świętej pamięci Agnieszce Pogródka, świętej pamięci Pawłowi Krajewskiemu i wszystkim ofiarom tej tragicznej katastrofy smoleńskiej. Spraw, aby wszyscy, których ten znak będzie jednoczył, stali się wspólnotą pokoju i stałej gotowości do niesienia pomocy innym. Za przyczyną świętego Marcina, patrona dnia dzisiejszego, zachowaj nas wszystkich od wszelkich niebezpieczeństw.
A wszystkim, którzy oddali życie za ojczyznę w tym tragicznym zdarzeniu, daj życie wieczne w Królestwie Chrystusa Zmartwychwstałego. Przez Chrystusa Pana naszego.
Proszę panią burmistrz Barbarę Samborską o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło i przyjemnie i w tym momencie chyba w nas wszystkich duch patriotyzmu bije mocniej, że dwoje młodych ludzi, naszych mieszkańców, właśnie na służbie, właśnie w tej swojej ścieżce młodego życia patriotycznego dla ojczyzny musiało oddać życie. Zginęli. Dzisiaj jesteśmy po to, żeby między innymi i ich wspomnieć, jak wszystkich innych wspaniałych Polaków, którzy przez wiele lat walczyli o to, żebyśmy dzisiaj mogli spokojnie w niepodległym, demokratycznym kraju robić to, co chcemy, to, co czujemy i to, co powinniśmy, co nam nakazuje piękne słowo, jakim jest ojczyzna, jakim jest niepodległość, honor, ojczyzna i Bóg. A może odwrotnie, Bóg, honor i ojczyzna. Chciałam bardzo podziękować, pogratulować najbliższym Agnieszki i Pawła. Chciałam życzyć wszystkiego najlepszego i pamięć na pewno możecie być dumni, że wychowaliście, mówię tutaj do rodziców Agnieszki i do mamy Pawła, którą znam osobiście również, że mogą być dumni, że takie dzieci wychowali, że dzisiaj mamy tę okazję, smutną okazję, ale pamięć o nich będziemy zachowywali w sercach. Zostałam poproszona również, Szanowni Państwo, bo to jest druga tablica poświęcona Polakom zamordowanym też na wschodzie w wojnie bolszewickiej, której inicjatorami byli ksiądz Piotr Mierzejewski i ksiądz Czesław Szymański, niestety już świętej pamięci. Tablica została ufundowana przez Cech Rzemiosł Różnych i Handlu w Górze Kalwarii, za co kolegom z cechu bardzo, bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, po raz kolejny przyszła prawda, że niestety wolność krzyżami się mierzy. Dlatego też bardzo proszę księdza, nie wiem, czy ktoś z Państwa jeszcze będzie chciał zabrać głos, ale bardzo proszę księdza o poświęcenie tablicy.
Proszę również o zabranie głosu siostry Agnieszki, pani Jolanty Wiktor.
Chciałam podziękować w imieniu swojej, jak i Pawła rodziny, księdzu proboszczowi, pani burmistrz i wam, mieszkańcom Góry Kalwarii, za pamięć o naszych bliskich, Agnieszce Pogródce Węcławek i Pawle Krajewskim, za ciepłe słowa, gesty w tych trudnych chwilach naszej żałoby. Dziękuję.
Za chwilę zostanie odprawiona msza święta w intencji Ojczyzny i tych, którzy w jej służbie oddali swoje życie. Po mszy wraz z orkiestrą i pocztami tam dorobimy, udamy się pod pomnik marszałka Piłsudskiego, aby tam dokończyć dzisiejsze uroczystości.
Bracia i siostry, zanim złożymy ofiarę eucharystyczną za naszą Ojczyznę umiłowaną, zanim złożymy tę ofiarę za zmarłych naszych, za poległych, za tych, którzy oddali życie za Ojczyznę i za tych, którzy zginęli w katastrofie smoleńskiej, za tych, którzy oddali życie w Katyniu za Ojczyznę, za to, żebyśmy mogli godnie i spokojnie żyć. Przeprośmy Boga za nasze grzechy, aby nasz udział w tej mszy świętej był godny i owocny. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, a odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.